Hej, witam Was w kolejnym filmiku, gdzie zapraszam Was na taki mały vlog, czy taką pogadankę na temat kosmetyków, bez których ja ostatnio nie potrafię żyć i są to kosmetyki do makijażu, także jeśli chcecie zobaczyć, jak one wyglądają i co to jest, zapraszam Was dalej. Rzeczą, bez której ja sobie nie wyobrażam mojego makijażu, to jest podkład. I ja tak dla odmiany nie używam podkładów takich na co dzień, takich typu podkładów. Używam kremu, ym, przepraszam, kukam w bok, ale mam tam podgląd, dlatego wybaczcie mi to. Ja używam ostatnio, od ostatnio od długiego czasu używam już kremu z B B Garniera. Dobrze na pewno go już znacie. Dla mnie ten produkt jest po prostu genialny. Przepięknie dopasowuje się do naszej skóry. Mimo tego, że jest to zwykły krem B B, to krycie naprawdę ym, fajne, naprawdę jest to krycie spoko. Powiem Wam, że jeśli nałożycie na przykład dwie warstwy, to osiągniecie naprawdę genialny efekt, przy czym robicie sobie y, efektu maski. Ja oczywiście mam ten najjaśniejszy, czyli light, ym, i to jest ta taka starsza wersja, czyli ten y, do skóry tłustej. I czyli on jest ym, tłusta, y, mieszana i dla mnie jest po prostu świetny, ja sobie bez niego nie wyobrażałam makijażu. Drugą rzeczą, którą używam od kilku miesięcy, to jest coś, czym matujemy naszą twarz i w moim przypadku jest to puder matujący z Paese i to jest puder z olejem arganowym. On jest jeszcze w tym starym opakowaniu, jak widzicie, on ma teraz trochę inne opakowanie, wydaje mi się, że, że lepsze. Jest takie bardziej, bardziej masywne. Tutaj ja mam puder w odcieniu jeden i to jest ten najjaśniejszy. Ja przerzuciłam się ostatnio na ten trochę ciemniejszy i chyba tam mam następne opakowanie tego samego produktu, to jest chyba trójeczka. I on jest y, lekko ciemniejszy, ale nie jakoś bardzo. Przepięknie matuje nam skórę naprawdę na cały dzień. Ja sprawdziłam to na sobie i nawet na największych upałach przytrzyma ten, y, ten puder po prostu wszystko. Pięknie matuje, pięknie wyrównuje koloryt, y, delikatnie, ym, zmniejsza nam pory, y, właśnie przez ten podkład ich po prostu nie widać, albo są mniej po prostu widoczne. Y, on kosztuje około dwudziestu chyba sześciu złotych, naprawdę świetny produkt, y, nie jest jakoś mega wydajny, ale naprawdę się opłaca. Mój ulubieniec i bez którego nie wyobrażam sobie makijażu i matowania mojej skóry. Teraz mam dwa korektory i pierwszy z nich to jest korektor, który ja używam jako bazę pod cienie, czyli używam go na powieki ruchome oraz y, nieruchome. I to jest korektor z Golden Rose, to jest taki w sztyfcie korektor w formie szminki. Ja mam w numerku zero cztery. Świetny produkt, bardzo fajnie podbija pigmentację cieni i fajnie utrzymuje cienie na, na powiece, nawet gdy jest gorąco. Te wszystkie produkty, powiem Wam, że zostały sprawdzone właśnie teraz, kiedy były te największe upały, były po prostu rewelka, nic się nie stało, mogę sto procent Wam je polecić. I także, tak jak mówiłam, ten korektor używam jako bazę pod cienie, a ten używam jako um, po prostu korektor pod oczy, bo takie jest jego przeznaczenie. I to jest korektor z Eveline Art Scenic. Ja ten korektor Wam pokazałam we wcześniejszym filmiku, w którym mówiłam Wam o trzech korektorach poniżej szesnastu złotych. Ten kosztuje około dwanaście, może z groszami i ja mam w kolorku zero cztery Light. Coś wspaniałego, ten korektor dla mnie jest po prostu mistrzem świata. Pięknie matuje ym, Matuje, no, przede wszystkim pięknie przykrywa nam wszystkie cienie pod oczami, jakieś zasinienia, jest naprawdę genialny, długotrwały, ma taką fajną masełkowatą konsystencję, przez co y, jest naprawdę fajny w użyciu, fajny taki właśnie do rozsmarowania. Jeśli jeszcze go nie macie, koniecznie go spróbujcie. Ja jeszcze mam y, ten sam korektor, tylko y, on jest chyba zero pięć i to jest nude. Jest trochę ciemniejszy, ale też jest fajny, po prostu świetny produkt dla mnie, genialny, idealny i chyba y, nigdy nie przestanę go używać. Następne rzeczy, bez których nie umiem ostatnio żyć i nie umiem żyć bez nich od powiedzmy pół roku, to jest tak minimum. I to jest oczywiście mój ulubiony, po prostu ulubieniec wszechczasów. To jest bronzer Honolulu z W siedem. Y, on ma taki odcień ciepły. Y, myślę, że dla bardzo jasnych blondynek może być delikatnie za ciemny, ale jeśli nałożycie go z umiarem, to myślę, że powinno być w porządku. Y, on jest troszkę inny tutaj na opakowaniu, dlatego nie sugerujcie się tym kolorem. Kolor w rzeczywistości jest właśnie taki ciepły, naprawdę pięknie. Ja zawsze mam go na sobie w każdym filmiku, bo ja nie umiem po prostu bez niego funkcjonować. Przepięknie możemy wykonturować nim twarz, ale uważajcie, bo możemy sobie zrobić nim plamy. To tak dla osób, które dopiero zaczynają zabawę właśnie z makijażem, z konturowaniem. I drugim produktem do twarzy, który ja używam ostatnio bardzo często, to są w ogóle jakiekolwiek rozświetlacze. Zakochałam się w tych produktach i uważam, że po prostu makijaż bez rozświetlacza teraz zupełnie traci na wartości. I ja takim mm, jednym z moich ulubieńców to jest to serduszko z Makeup Revolution. Ja Wam oczywiście napiszę pod spodem wszystkie nazwy i numerki tych rzeczy, które Wam tutaj przedstawiam. I to jest takie y, serduszko, które jest trzykolorowe. Ja najczęściej używam tego najciemniejszego odcienia. On jest po prostu przepiękny. To jest takie mm, złamane złoto y, z taką brzoskwinią. Ślicznie nam rozświetla kości policzkowe. Ja na przykład teraz mam rozświetlacz um, Golden Light też z Makeup Revolution i jest też genialny. Dla mnie ogólnie wszystkich rozświetlaczy, te, które oczywiście posiadam i o których mogę coś powiedzieć, są po prostu świetne. Dlatego ten rozświetlacz ym, też Wam polecam, spróbujcie sobie go koniecznie. Jego cena to jest około dwadzieścia pięć złotych. Kolejnym produktem jest produkt do brwi, który ja używam namiętnie od roku, ale niestety wybaczcie mi, nie pokażę Wam go tutaj y, na żywo, będziecie mieć tutaj gdzieś wklejone zdjęcie. I to jest produkt do brwi, jest to cień y, z Golden Rose numer dwieście trzynaście. Wczoraj niestety mi spadł i po prostu rozczaskał się na drobny mak, nic z niego nie zostało, a jeszcze nie zdążyłam sobie kupić nowego, dlatego ym, ten produkt będziecie mieć tutaj gdzieś na zdjęciu, powiem tylko tyle, że jest po prostu świetny. To jest y, odcień brązu, który właściwie mm, jest taki y, zimny, nie posiada żadnych y, pigmentów czerwonych, nie jest ani rudy, ani nie wiem, za blady, ani zbyt czarny, jest po prostu idealny dla mnie ten kolor. Dlatego jeśli szukacie cienia y, do brwi, to zobaczcie sobie na ten właśnie produkt, Golden Rose numer dwieście trzynaście. Teraz będzie coś do rzęs i ja używam y, tusza ostatnio, którego bardzo, bardzo polubiłam. To jest tusz y, z Lovely, y, Pump Up. Ja nie wyobrażam sobie teraz bez niego makijażu. Pięknie podkreśla nasze rzęsy, pięknie wywija je. On ma taką szczoteczkę, która jest lekko Lekko wygięta, jak możecie zobaczyć. Ona jest silikonowa z bardzo króciutkim i bardzo gęstym włoskiem. Ten produkt kosztuje około dziesięć złotych, także po prostu cena bajka. Lećcie do Rossmanna, kupcie sobie. I ostatnią rzeczą, którą wam, chciałam pokazać, to jest coś do ust. Ja zakupiłam mm, jakiś czas temu wazelinę właśnie z firmy FlosLek i to kupiłam w Biedronce. I ja mam akurat y, o zapachu, o smaku poziomkowym. To jest wazelina, która właśnie jest przeźroczysta, nie ma żadnego koloru, pięknie pachnie, nie smakuje, nie ma żadnego smaku, także nie martwcie się. Cena to jest około pięć złotych i naprawdę świetna sprawa, jeśli macie suche usta, jeśli szminki przesuszają Wam usta, jeśli błyszczyki wysuszają Wam usta, to ta wazelina jest po prostu świetna. Przed nałożeniem każdego produktu na, produktu na usta, na, na posmarujcie sobie um, usta tą wazeliną, na pewno y, nic Wam się nie stanie, usta się nie wysuszą. Przede wszystkim zauważyłam, że po stosowaniu tej wazeliny szminki dłużej się utrzymują i nie zbierają się właśnie w załamaniu ust, także świetna sprawa, FlosLek, y, tylko pięć złotych, także w każdej Biedronce jest na pewno dostępna. Wiem, że były jeszcze chyba waniliowe, czekoladowe i jeszcze jakieś inne smaki, czy tam zapachy, ale to już sobie zobaczycie sami. Ok, i tak prezentuje się taki szybki filmik o kosmetykach, bez których ja nie, nie wyobrażam sobie ostatnio życia. Jeśli któryś z tych kosmetyków jest również waszym takim ulubieńcem, po prostu totalnym, dajcie mi znać. Jeśli lubicie takie filmiki, zostawcie również kciuk w górę. Jeśli nie lubicie, nie zostawiajcie mi kciuka w dół. Zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama oraz bloga. Ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia. Pa, trzymajcie się.